Witam i na wasze zdrowie. Reszta on robi start.
Witam Was, tak jest, dzisiaj kolejny temacik. Jak widzicie, tak jak mówiliśmy ostatnio w jednym z filmików, to był filmik na jej kanale bodajże, może warto <laughs> będzie po prostu przełożyć święta wcześniej. Także jak widzicie, my już <laughs> mamy dom postrojony świątecznie. Niech to będzie, póki jeszcze teraz można, bo nie wiemy, jak się ta cała sytuacja rozwinie. Jak ostatnio widać, wszystko jest możliwe.
Dobra, <laughs> za ciepło dla mnie.
To ja mu też ściągnę tą czapkę, bo mu też będzie ciepło. Jeszcze to. Czasy są na tyle niepewne, że dzisiaj w sumie nie wiadomo, co się stanie jutro i co komu znowu do głowy strzeli. I nie wiadomo, co dalej będzie, bo jak nas znowu pozamykają, to na przykład nie będziemy mogli się spotykać nawet praktycznie. Także no będzie to skrajnie niefajnie, nawet się zrymowało.
Ale jest również Skype albo inne możliwości. Mamy kontakt na inne ludzi.
Tak jest. Dodatkowo, co chcieliśmy wam jeszcze powiedzieć. Póki jeszcze niektóre sklepy są jeszcze otwarte i póki nas jeszcze całkowicie nie zamknęli w domach, może warto już sobie pewne rzeczy po prostu do domu przynieść. Niech one już są, ewentualnie zamrozić i niech one po prostu już sobie są na te święta, jeżeli będziemy chcieli je mieć w normalnym terminie zrobione, to żeby później ich nie brakowało. Ponieważ dochodzą nas też słuchy, że w innych krajach na przykład brakuje różnego rodzaju towarów. Po prostu półki są puste i dochodzą tylko i wyłącznie te najpotrzebniejsze rzeczy. Z drugiej strony znowu w innych krajach jest tak, że na innych półkach <laughs> leżą tylko jakieś takie jakieś, nie wiem, jak to nazwać, zasłony czy nie zasłony, że po prostu tych towarów nie wolno nawet kupować. Czyli idziesz do sklepu i możesz kupić tylko i wyłącznie praktycznie najpotrzebniejsze rzeczy. A kto to będzie ustalać i co to będą za rzeczy, to już nie wiadomo. No i prawdopodobnie będzie to tylko najważniejsze rzeczy typu takich, których ja już na przykład nie jem, chleb, <laughs> bułki, jakieś masło, mleko i nie wiadomo co jeszcze.
Przetworzone rzeczy,
No. Także no, może być wtedy niefajnie i wtedy idąc do takiego sklepu będziesz chcieć na przykład, pomyślisz sobie, a kupię sobie, nie wiem, załóżmy nawet taką czapkę, to tej czapki już nie będzie można kupić, ponieważ ktoś określił, że ona nie należy do rzeczy najpotrzebniejszych i po prostu tej rzeczy nie można wtedy kupić.
skarpetę.
To nie jest wyssane z palca, to jest po prostu już w niektórych krajach takie coś działa teraz, na już. A jak wiadomo, no jeden od drugiego odgapia, że tak powiem. Tak jak się kiedyś zadania domowe odgapiało jeden od drugiego, tak tutaj to wszystko to samo działa. Czyli jeden od drugiego po prostu odgapia, kopiuje, coś tam jeszcze doda i następny to <laughs> znowu kopiuje i tak się robi coraz weselej. Stąd też właśnie ten filmik, żeby po prostu was uczulić na to, żeby sobie pewne rzeczy jeszcze na czas do domu zgromadzić, które mogą być nam potrzebne lub ewentualnie pomyśleć nawet z wyprzedzeniem, że coś może, nawet jakiś sprzęt się gdzieś psuje, który trzeba będzie wymienić, no to może lepiej zrobić to już, albo po prostu kupić i niech on już sobie leży w szafie na zapas, jak ten za chwilę rzeczywiście padnie, bo za chwilę może być tak, że już tego nie kupimy. To jest dzisiaj wszystko bardzo ciekawe, a z tego, co jeszcze teraz słyszeliśmy, to już może być na takiej zasadzie, że za chwilę, jeżeli pewnej rzeczy nie weźmiemy, to już wcale z domu nie wyjdziemy. Także po prostu będziemy uwięzieni w domu na stałe. Już do pracy nie będziemy mogli iść, nie będziemy mogli iść do sklepu, nie będziemy mogli gdzieś wyjechać, podróżować za granicę czy coś w tym stylu. Także po prostu staniemy się więźniami we własnym domu. A co to za rzecz, to możecie zobaczyć sobie na kanale wideo prezentację. <laughs> Tamten pan to wszystko dokładnie wytłumaczył, pokazał przykłady, wypowiedzi i tak dalej, i tak dalej. Także warto tam zajrzeć na przykład.
I ja też rozumiem wszystko, co pan od wideoprezentacji mówił dziś do nas przez ten mały księga.
<laughs> No ta mała skrzynka to może za niedługo będzie tylko jedyne oko jeszcze na świat, co dla niektórych ludzi, bo jak nas rzeczywiście tak pozamykają, jak mówią, no to będziemy tylko przez tą skrzynkę się jeszcze widzieć.
<laughs> Tak.
<laughs> No w sumie śmieszne i nieśmieszne z jednej strony. No w sumie mi to tam rybka, bo ja sobie mogę wyjść na ogród i sobie tam będę mieszkać w tym ogrodzie. Nie muszę nigdzie dalej wychodzić, także mi tym krzywdy nie zrobią. Do pracy też nie muszę nigdzie wychodzić, bo mam wszystko w ogrodzie, co potrzebuję do życia, także ja mam na nich wygwizdane w tym momencie.
Ale wiecie co? 2 lata temu, kiedy byłem w Holandii, Zeeland, Zierikzee, tam ja byłem na morzu. Też było tam, bo on filmował mnie. I kiedy ja stoję tam na morzu, op dat moment kwam er een gedachte binnen bij mij.
Także wtedy sobie już pomyślała.
Dat dit de laatste keer, dat op dat moment de laatste keer is dat ik de zee gezien heb.
Że to był ostatni raz, że już teraz widziała jeszcze to morze tam wtedy.
Ale morze tam w Holandia, prowincji Zeeland. Ej, dla mnie to nie jest dziwne, bo na czasem ja mam to, ale on również ma to. Przyjdzie takie myślenie na nasze głowę.
No ja to miałem w tamtym roku, właśnie miałem w tamtym roku takie coś, że sobie myślałem, no to chyba są ostatnie normalne święta, jakie będziemy <laughs> spędzać. No chyba się nie pomyliłem. Ale to było do przewidzenia, że to prędzej czy później coś takiego miejsce będzie mieć, bo kiedyś były po prostu różnego rodzaju wojny, w których się niszczyło wszystko, później były odbudowy po to, żeby po prostu zająć ludzkość. Dzisiaj tego nie ma, dzisiaj nikt nie będzie przecież psuć domów i tak dalej, dzisiaj można zrobić to inaczej. Żeby zrujnować na przykład gospodarkę, każdy będzie znowu zajęty odbudową za chwilę czegoś bez większych zniszczeń, ofiar i tego typu rzeczy.
Od mojej strony ja chcę podziękować pan Jaszkowski, bo on robił tak tłumaczenie dla mnie. Ja rozumiałam od ten moment, co się stało, po co teraz w ten kraj na prawą stronę od Polski żyje bardzo dużo ludzi, którzy oryginał żył w Niemcy. Teraz ja rozumiem, nigdy nie robił to na szkołę, nigdy nie mówię ten rzeczy do mnie, kiedy była młoda. Dziękuję pan jeszcze raz bardzo.
Tak jest, moi drodzy, także taki króciutki filmik w świątecznej już można powiedzieć atmosferze. Tak wcześnie jeszcze nigdy nie mieliśmy wszystkiego w domu, ale to też specjalnie, żeby wam troszeczkę sfery tutaj wnieść w te ponure dni, żebyście troszkę mogli się uśmiechnąć, zachwycić się. Także w sumie w większości to dla was, moi drodzy. Także pomyślcie nad tym tematem, czy nie warto pewnych rzeczy mieć jeszcze w domu na wszelki wypadek. Takie dokładniejsze spiski zrobiliśmy wam w szkoleniu, jak przetrwać. Szczegóły macie w opisie filmu, było to podzielone na miasto, wieś i ewentualnie natura, co warto mieć, co warto się zabezpieczyć w domu i tak dalej, i tak dalej.
Kto jeszcze jest zainteresowany książką, też macie w opisie filmu wszystkie dane na temat naszej książki, jak ją zdobyć. I przypominam jeszcze, kto jej nie dostał, one są praktycznie zawsze tego samego dnia wysyłane do nocy. Tak gdzieś do drugiej, trzeciej w nocy są wysyłane. Jak nie doszły, to od razu piszcie, nie ma co czekać tygodnia czasu, bo to nie ma sensu, bo jak nie przyszło w pierwsze 2 dni, to już później nie przyjdzie. Znaczy, że ten e-mail po prostu zaginął, że był wysłany albo był e-mail uszkodzony, źle napisany. Wraca mi niekiedy, że ktoś nie może odebrać wiadomości, bo jego skrzynka jest przepełniona, albo że jego wiadomość nie dotarła z niewiadomych przyczyn. Takie wiadomości już też mam z powrotem, dostaję i różne dziwne sytuacje są, także wtedy piszcie mi i po prostu będziemy wam to wysyłać. Z tym nie ma najmniejszych problemów.
Ale jeszcze coś, i to było bardzo dziwne, bo był pan, który pisał nas przez e-mail szaman XXI wieku @gmail.com i on, niego pytanie, bo on robił sponsorowany nasz kanał i on chciał, proszę bardzo, mieć książkę do niego i do niego ojciec. Ja wysłałam. Później ja widziałam na innej listę, którą on robił, tę listę, tak samo nazwa. I ja myślałam, okej, dobra, teraz ja robię też, bo ja wiem, ten e-mail był dokładnie pisany jak ten e-mail, który pan wysłał do naszej e-mail. Ja wysłałam ten e-mail i proszę teraz te
I wróciło z powrotem, że nie ma takiego e-maila.
nie znaleziono adresu.
Adresu, no. A z tego adresu napisał ten pan, nie? <laughs> I to było śmieszne.
I co jest bardzo, bardzo dziwne, to nie jest tylko jeden raz. Ten ludzie, który robił pracę na Gmail, WPPL i wszystkie inne instancje, gmx.com na przykład. Jakie programy wy macie, nasze e-maile przyjdzie z powrotem.
Jest to troszkę bardzo dziwne, no.
Bardzo przepraszam. Ile pieniędzy wasza firma zapłaciła na taki up-to-date program na e-mail? To jest program e-mail do 4 literki, gdzie my dwie siedzimy teraz. I nie jestem zła.
Tak jest. No niestety, maile niektóre dziwne sytuacje z tym wynikają, ale jak napiszecie, to od razu sytuacja będzie jak najszybciej rozwiązana, także nie musicie się o nic martwić. Wszystko będzie dobrze. <laughs> Dobra, także tyle na dziś. Pozdrawiam was. Trzymajcie się, hej.
Do następnego razu. I w tym momencie jest bardzo ważne, pilnujemy nasze zdrowie.
Nasze myślenie. Wy, proszę bardzo, pilnujecie wasze zdrowia, wasze myślenie. Pa!